Cały świat myśli, że Jay-Z walczy z rasizmem. Udowodnię wam dzisiaj, że on go po prostu wykorzystuje. A wszystko to po to, żeby zarobić miliardy dolarów tylko i wyłącznie dla siebie. O tym w dzisiejszym odcinku, który powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. W czerwcu dwa tysiące piątego roku Jay-Z rzucił w kawałku Kanye Westa Diamonds from Sierra Leone.
I'm not a businessman, I'm a business man. Let me handle my business.
I to nie były tylko puste gadki. To cała jego filozofia w jednym zdaniu. Już rok później pokazał, jak serio to traktuje. Przez lata Jay-Z nawijał o szampanie Cristal. Ten szampan był symbolem luksusu i sukcesu, który osiągnął, choć zaczynał od zera. Szampan pojawiał się w jego klipach, tekstach, a potem nawet wręcz stał się znakiem rozpoznawczym hip-hopu. Aż do maja dwa tysiące szóstego, kiedy wszystko się zmieniło. Frederic Russo, szef Crystala, dał wywiad w The Economist. Tam zapytano go, czy popularność Crystala w kulturze hip-hopowej, tej całej na pokaz, nie szkodzi marce. Na co on odpowiedział, co możemy zrobić? Nie możemy zabronić ludziom kupować. Jestem pewien, że Dom Perignon czy Krug byliby zadowoleni, gdyby przejęli ten target. Dla Jay-Z'ego i całej hip-hopowej ekipy to był cios w twarz. Russo zabrzmiał, jakby mówił, nie potrzebujemy waszej uwagi, ale skoro już jesteście. Jay-Z nie czekał z odpowiedzią. Wydał oświadczenie. Dowiedziałem się, że dyrektor Crystala uważa hip-hop za niechcianą uwagę. Uważam, że to rasistowskie i nie będę już promować ich produktów ani w klubie, ani prywatnie. Jay-Z nie tylko ogłosił bojkot, on wszedł na prawdziwą wojenną ścieżkę. Zdecydował, że nie będzie już wspierał kogoś, kto go nie szanuje. Zamiast tego sam zbuduje imperium i zdominuje rynek na własnych zasadach. A skoro już mowa o budowaniu własnej potęgi, epickich walkach i rywalizacji o dominację, to muszę wam wspomnieć o dzisiejszym sponsorze. Return of the Sayans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zabierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie otrzymasz darmowe trzy dni premium. Już czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku rusza nowy serwer, czyli Zenkai. To jest więc idealny moment, żeby wypróbować tę grę. Sprawdzajcie link w opisie, jeśli sami macie ochotę powalczyć na nowym serwerze. A Jay-Z? On też nie kazał czekać długo na swoją odpowiedź. W klipie do Show Me You Got
Show me what you got, little mama. Show me what you Pretty lady.
Zamiast Crystala pojawiła się złota butelka szampana Armand de Brignac, czyli Ace of Spades. Co ciekawe, Jay-Z nie wybrał żadnego z dużych graczy, tylko markę, o której prawie nikt nie słyszał. Francuzi pisali, że to raczej sprytny marketing niż tradycja winiarska. Armand de Brignac był niszową marką rodziny Cattier, praktycznie zapomnianą od pięćdziesięciu lat. Ale wystarczyło, żeby Jay-Z połączył ją z antyrasistowskim przesłaniem i szampan nagle stał się światowym hitem. W dwa tysiące dziewiątym roku Jay-Z rapował już bez ogródek.
I used to drink Cristal, them fuckers racist. So I switched gold bottles on to that spaceship.
A w dwa tysiące dwunastym, podczas zbiórki dla Obamy, w klubie Jay-Z'ego na Manhattanie, czyli forty forty, główną atrakcją była wieża z trzystu pięćdziesięciu butelek Ace of Spades. Dwa lata później Jay-Z został oficjalnie właścicielem marki. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym do gry wszedł gigant L V M H, czyli Louis Vuitton Moet Hennessy, kupując pięćdziesiąt procent udziałów za nieujawnioną kwotę. Co ciekawe, nie kupili całości, no bo bez Jay-Z'ego ten biznes tak naprawdę nie miałby takiej siły. Bo Jay-Z naprawdę stał się biznesem. Miał nie tylko kasę, ale coś ważniejszego, czyli kapitał kulturowy. Tego nie da się kupić za żadne pieniądze, ale można zdobyć, współpracując z kimś takim jak on. Ta historia pokazuje, że Jay-Z ma prawdziwy dotyk Midasa. Wszystko, czego się dotknie, zamienia się w złoto. Przynajmniej tak było do pewnego czasu. Podobnie było z koniakiem D'Ussé, którego został twarzą w dwa tysiące dwunastym, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedał udziały za siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów. I to nie był jedyny raz, kiedy wykorzystał moralny przekaz do budowania swojego imperium. Największe firmy oraz ich szefowie byli gotowi wydać fortunę, żeby tylko mieć kawałek Jay-Z'ego. Bo jak on promuje jakiś biznes, to świat naprawdę zaczyna słuchać. W styczniu dwa tysiące piętnastego roku, ledwie trzy miesiące po tym jak Jay-Z przejął pełną kontrolę nad Ace of Spades, postanowił zrobić kolejny śmiały ruch. Tym razem rzucił aż pięćdziesiąt sześć milionów dolarów w szwedzką firmę technologiczną Aspiro. To właśnie ona miała być bazą pod jego własną platformę streamingową, czyli Tidal. Od początku Jay-Z nie przedstawiał Tidala jako zwykłego biznesu. Nie, to miała być prawdziwa rewolucja. Główna obietnica? Prosta i chwytliwa. W przeciwieństwie do gigantów takich jak Spotify, Tidal będzie naprawdę dbać o muzyków i uczciwie im płacić. To nie miała być tylko kolejna usługa, to była po prostu misja. Żeby dodać wiarygodności, Jay-Z zaprosił do projektu całą elitę światowej muzyki. Udziały dostali między innymi Rihanna, Beyoncé, Madonna, Kanye West, Daft Punk czy Jack White. Podczas oficjalnego startu platformy Alicia Keys, jedna z udziałowczyń, wygłosiła przemówienie, które idealnie oddawało klimat całego projektu.
How much do we love our music? How much do we love this thing called music?
So we come together before you on this day, March thirtieth, twenty fifteen, with one voice in unity, in the hopes that today will be another one of those moments in time, a moment that will forever change the course of music history. For today, we announce the launch of Tidal, the first ever artist-owned global music and entertainment platform.
W praktyce jednak produkt, który Jay-Z sprzedawał, niewiele różnił się od Spotify. Tidal miał co prawda lepszą jakość dźwięku, ale Spotify za to oferowało darmową wersję z reklamami. Poza tym tak naprawdę obie usługi były prawie takie same. Największym wyróżnikiem, na którym Jay-Z budował całą narrację, były te stawki dla artystów. Tidal płacił około jednego centa za odtworzenie utworu, podczas gdy Spotify, w zależności od rynku, jedną czwartą lub jedną trzecią centa. Wybór Tidala miał być więc decyzją moralną. Ale był jeszcze jeden bardzo ważny punkt marketingowy. Tidal był czarnym biznesem, prowadzonym przez legendę hip-hopu. To miało być coś więcej niż firma, to miał być po prostu ruch społeczny. Jay-Z nie bał się tego podkreślać. Podczas koncertu promującego Tidal w swoim freestylu połączył walkę o równe płace dla artystów z tragicznymi historiami czarnoskórych mężczyzn, którzy zginęli w dramatycznych okolicznościach.
I can't tell how the way they killed Freddie Gray, right? Shot down Mike Brown, how they did Trey, right? You know I came in this game independent, right? Tidal, my own label, same difference. Oh, niggas are skeptical when it's their own shit. You bought nine iPhones and Steve Jobs is rich.
Dla niego niesprawiedliwość, której doświadczyli, była powiązana z jego nową platformą streamingową. Ale za tym wszystkim kryły się prawdziwe zgrzyty. Chociaż Tidal był programowany jako czarny biznes, jego personel i kadra zarządzająca nie różniły się zbytnio od konkurencji. Siedziba Spotify była w Szwecji, Tidal zaś w Norwegii. Zdjęcia z głównego biura Tidala pokazywały głównie białych Norwegów, co oczywiście jest normą w tym kraju, ale jednak trochę się to kłóci z marketingowym przekazem. Największym takim realnym atutem Tidala, na tamten moment przynajmniej, była ekskluzywność. Przez jakiś czas tylko tam można było posłuchać albumu Kanye Westa The Life of Pablo, Lemonade Beyoncé czy Free Weezy album Lil Wayne'a. Niestety wkrótce pojawiły się poważne rysy na wizerunku. Norweska gazeta przeprowadziła śledztwo i zarzucono Jay-Z'emu oraz Tidalowi zawyżanie liczb subskrybentów. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku Tidal chwalił się milionem użytkowników, ale według dziennikarzy, którzy dotarli do wewnętrznych raportów, liczba ta wynosiła niespełna osiemset trzydzieści tysięcy. Bez względu na to, czy liczby były zawyżone, czy też nie, to w kolejnych latach Tidal stał się raczej takim niszowym graczem. W Polsce nawet go dosyć dużo osób miało, ale to głównie dlatego, że był dodawany do abonamentu Playa.
W dwa tysiące dwudziestym roku miał około trzech milionów subskrybentów, podczas gdy Spotify trzysta czterdzieści pięć milionów, a Apple Music sześćdziesiąt milionów. Mimo tych niezbyt imponujących wyników, Jay-Z jak zwykle potrafił wyjść z sytuacji obronną ręką. Kilka tygodni po sfinalizowaniu umowy z L V M H dotyczącej szampana, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku współzałożyciel Twittera, Jack Dorsey, ogłosił przejęcie Tidala za dwieście dziewięćdziesiąt siedem milionów dolarów. Platforma miała stać się częścią jego firmy finansowej Square. Beyoncé, Madonna i Rihanna zachowały swoje udziały i stały się drugimi co do wielkości udziałowcami, a Jay-Z dostał miejsce w zarządzie Square. I logika Dorsey'ego była prosta. Jeżeli kupujesz firmę Jay-Z'ego, musisz mieć przy sobie Jay-Z'ego. Ostatecznie Jay-Z zawarł umowę, która przyniosła korzyści przede wszystkim jemu samemu. Niektórzy artyści poczuli się wręcz oszukani, zresztą słusznie. Nicki Minaj twierdziła, że nie dostała dziewięciu milionów dolarów, które jej się należały z tytułu udziałów. Zamiast tego zaproponowano jej milion i do tego miała dwadzieścia cztery godziny na decyzję. Odrzuciła tę ofertę. To kolejny przykład na to, że choć Jay-Z świetnie posługuje się językiem szlachetnych idei, to na koniec dnia największym beneficjentem tych działań jest on sam. Ten cały motyw zarabiania na moralnym oburzeniu wszedł na nowy level, kiedy Jay-Z dogadał się z N F L. W dwa tysiące dziewiętnastym roku liga futbolowa miała totalny kryzys wizerunkowy. W dwa tysiące szesnastym roku Colin Kaepernick, rozgrywający forty-niners, zaczął klękać podczas hymnu, żeby zaprotestować przeciwko brutalności policji i rasizmowi. Rok później odszedł z drużyny i został wolnym graczem, ale żadna ekipa w N F L już go nie chciała. Wszyscy przyjęli wersję, że został wykluczony za to, że był aktywistą. Kaepernick miał całą armię fanów wkurzonych na N F L, w tym największe gwiazdy. Cardi B, Rihanna nie chciały wystąpić na Super Bowl. Jednym z najgłośniejszych ludzi wspierających Kaepernicka był sam Jay-Z. Wystąpił na przykład w jego koszulce w Saturday Night Live i namawiał innych artystów, żeby bojkotowali halftime show. Super Bowl dwa tysiące dziewiętnaście był w Atlancie, która już wtedy była centrum hip-hopu. W przerwie zagrał jednak Maroon five, poprockowa kapela z Kalifornii. Nawet z gościnnymi wejściami Big Boya i Travisa Scotta całość wypadła słabo. N F L znalazło proste rozwiązanie. Zatrudnimy Jay-Z'ego, żeby zgarnąć poparcie jego ludzi. Jego firma Roc Nation Sports podpisała kontrakt na organizację Halftime Show i, co ważne, na wzmocnienie działań ligi na rzecz sprawiedliwości społecznej. Były nawet plotki, że Jay-Z chce kupić własną drużynę. Ta współpraca doprowadziła do słynnej konferencji prasowej, gdzie Jay-Z został zapytany o Kaepernicka. Powiedział: zapominamy, że chodziło o zwrócenie uwagi na niesprawiedliwość społeczną. To się udało.
Right, because there's two parts of protesting. You go outside and you Protest, and then the company or the individual say, I hear you. What do we do next?
I wtedy padły słowa, które wywołały prawdziwą burzę. Na pytanie, czy sam by uklęknął, odpowiedział:
Past kneeling, yeah, I think it's time to go into uh, actionable items.
To był naprawdę mocny cios dla Kaepernicka, ale sprawa miała jeszcze ciąg dalszy. Dziennikarz sportowy Shannon Sharpe wytknął mu hipokryzję. Podobno Jay-Z zadzwonił do producenta Jermaine'a Dupri i namówił go, żeby odpuścił produkcję Halftime Show. Namówił gościa, żeby zrezygnował z powodów ideologicznych z organizacji Halftime Show, po to, żeby zrobić to tak naprawdę samemu. Co jak co, ale przyznać trzeba, że Roc Nation naprawdę zmieniło Halftime Show, ponieważ występ z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z doktor Dre, Snoop Doggiem i Mary J. Blige było naprawdę wielkim wydarzeniem. Tak czy siak zmieniło to coś dla czarnej kultury? Wątpię. Ale kolejna moralna ślizgawka Jay-Z'ego jest jeszcze chyba bardziej śliska. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Roc Nation ogłosił partnerstwo z gigantem nieruchomości S L Green Realty oraz firmą Caesars Entertainment. Ich cel? Budowa luksusowego kasyna w samym sercu Times Square. W swoim oświadczeniu, jak żeby inaczej, Jay-Z przedstawiał projekt jako misję kulturową i gospodarczą. Pisał, że Nowy Jork to latarnia morska, epicentrum kultury. Mają okazję stworzyć miejsce w samym sercu Times Square, prawdziwym skrzyżowaniu świata. Partnerstwo z tymi firmami to obietnica możliwości gospodarczych, wzrostu, wzbogacenia dla społeczności i wszystkich, którzy odwiedzają Empire State. Jay-Z obiecywał miejsca pracy, rozwój i generalnie wspaniałą rozrywkę. Centralnym argumentem jego obozu było to, że stan New York przyznawał tylko trzy licencje na kasyna. Dwie z nich były niemal pewne dla istniejących graczy, a Roc Nation twierdziło, że to właśnie ich projekt ma na sercu najlepszy interes społeczności. Dlatego to właśnie Jay-Z, a nie Mark Holliday, prezes S L Green, stał się twarzą całego przedsięwzięcia. Jednak szybko okazało się, że społeczność ma zupełnie inne zdanie. Potężna koalicja, znana jako Broadway League, zrzeszająca mieszkańców, lokalne firmy i organizacje społeczne, stanowczo sprzeciwiła się projektowi. Badania opinii publicznej wykazały, że aż sześćdziesiąt siedem procent mieszkańców Midtown było przeciwko budowie kasyna. Argumenty były miażdżące. Na swojej stronie internetowej koalicja pisała: badania pokazują, że pomijając Las Vegas, kasyna nie napędzają w znaczny sposób nowej turystyki. Zamiast tego działają jak magnesy na lokalnych hazardzistów i żerują na najsłabszych grupach społecznych. Co więcej, wskazywano, że kasyno na Times Square byłoby śmiertelnym zagrożeniem dla ekosystemu Broadwayu. Po długiej odbudowie po pandemii teatry oraz restauracje znowu zaczęły tętnić życiem. Kasyna są projektowane tak, aby zatrzymać gości w środku jak najdłużej. Oferują własne restauracje, sklepy oraz rozrywkę. To bezpośrednio uderza w ponad dziewięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, które wspierają okoliczne biznesy. W odpowiedzi Roc Nation wydało oświadczenie, takie pełne górnolotnych frazesów, Twierdząc, że mają historię przekuwania słów w czyny i stawiają na pierwszym miejscu mieszkańców Nowego Jorku, wszystkich ras, religii, orientacji i statusu społeczno-ekonomicznego. Aby uciszyć krytykę ze strony branży teatralnej, zaoferowali sto piętnaście milionów dolarów na różnorodne programy teatralne, w tym żłobki dla pracowników Broadwayu. Co gorsza, argumenty ekonomiczne Jay-Z'ego okazały się oparte na chwiejnych podstawach. Profesor Jonathan Katz, który badał kasyna przez trzydzieści lat, opublikował pracę, w której przeanalizował dane z trzydziestu dziewięciu stanów. Wniosek był jednoznaczny. Lokalne gospodarki z kasynami nie doświadczają szybszego wzrostu niż te bez nich. Kasyna zazwyczaj nie przyciągają nowych pieniędzy, a jedynie kanibalizują istniejące biznesy. Gdy argumenty merytoryczne zawiodły Jay-Z'ego, sięgnął po sprawdzoną metodę, czyli kupowanie wpływów. Podobnie jak w przypadku Tidala, zmobilizował swoje aktywa kulturowe. Fat Joe i Alicia Keys, oboje związani z Roc Nation, publicznie wspierali projekt. Co bardziej zaskakujące, poparcie wyrazili również znany aktywista na rzecz praw obywatelskich Al Sharpton, z którym Jay-Z jest blisko od dekady, oraz legendarny aktor Wendell Pierce. Wkrótce wyszło na jaw, że Roc Nation, dziwnym trafem, zobowiązało się przeznaczyć piętnaście milionów dolarów na budowę Muzeum Praw Obywatelskich, projektu, który był pasją Sharptona, oraz dziesięć milionów na wsparcie czarnych teatrów, na których zależało Pierce'owi. Trudno nie odnieść wrażenia, że poparcie zostało kupione. Artykuł w magazynie Vanity Fair opisał kompromitujący moment, kiedy Roc Nation próbowało przekonać do projektu senator Liz Krueger. Podczas spotkania na Zoomie zapytano ją, czy chciałaby poznać Jay-Z'ego. Odpowiedziała bez zastanowienia, po co? Nie przepadam za jego muzyką. Wtedy usłyszała desperacką ripostę. Nie chcesz poznać Jay-Z'ego? Wiesz, z kim on jest żonaty? Kiedy blask Jaya nie wystarczył, wyciągnięto kartę Beyoncé. Ostatecznie cała ta operacja zakończyła się publiczną porażką. Na nieszczęście Jay-Z'ego, który nie mógł podjąć szlachetnych działań. Jay-Z jest artystą, przedsiębiorcą oraz aktywistą, ale czasem te role się wykluczają. Kapitał zaufania, który budował u fanów przez lata, jest zasobem, który wydaje się chyba kończyć. Choć na pewno nie grozi mu bieda, to jego najbliższe lata mogą być niesamowicie interesujące dla obserwatorów branży. Jeżeli tylko coś się wydarzy, to na pewno się o tym dowiecie ode mnie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, że z okazji zbliżających się stu tysięcy subskrypcji odpowiem na sto waszych komentarzy. Jeżeli chcesz wziąć udział w akcji, to wchodź do pierwszego przypiętego komentarza. Tam są wszystkie informacje. Dobrego tygodnia. Na razie.